Dzień dobry, witajcie. Kochani, wczesna wiosna to idealny czas na cięcie naszych traw ozdobnych. Pojawia się tylko jedno pytanie. Kiedy tak naprawdę zacząć je ciąć? Jedni mówią w marcu, drudzy poczekać do kwietnia. Trzeci powie, ja tam, ja tam wyciąłem w lutym, nic się nie stało, w czym problem? No i tak naprawdę tutaj przydaje się obserwacja jednak długoterminowej pogody oraz trochę właśnie tych naszych roślin w ogrodzie. Jeżeli zauważycie, że one już zaczynają się po troszku wybudzać, że coś tam się zieleni, przybiera jakiś kolor, to czas, żeby je po prostu ściąć z tego wszystkiego, co zostało po zimie. To tak naprawdę chyba jedyny wyznacznik tego, kiedy się za to zabrać. Ja mam w ogrodzie młode trawy. One w większości mają dwa, trzy sezony, więc to nie są jakieś olbrzymie kępy, z którymi nie dałoby się poradzić sekatorem. No ale wiadomo, im trawy większe, bardziej rozrośnięte, no to niestety albo stety trzeba mieć grubszy sprzęt do ich cięcia. Ja się tutaj posłużę takim małym sekatorem. To są małe kępy, więc dobrze pójdzie. Ale przy takich większych, no to przydadzą się jakieś elektryczne nożyce czy cięższy sprzęt. Jeśli chodzi o trawy ozdobne, u mnie w ogrodzie spotkacie w sezonie miskanty chińskie, rozplenice japońskie, kostrzewy, seslerie, śmiałki darniowe, trzcinnik ostrokwiatowy, trzęślice modre i trzęślice trzcinowate. Za rok do tej listy dołączy jeszcze trzcinnik krótkowłosy oraz palczatka. Zasada cięcia właściwie wszystkich tych traw jest podobna. Takie pozasuszane ścinamy jak najniżej, żeby sobie ładnie mogły odbijać. Natomiast troszkę kontrowersyjne jest ścinanie takich traw jak na przykład kostrzewy. Jedni uważają, że lepiej nie ścinać tych całych kęp, tylko powyrywać suche, pozasychane źdźbła. Drudzy twierdzą, że lepiej wszystko przyciąć w takie kopułki, jeżyki i też ładnie odbijają. Powiem Wam szczerze, w tamtym roku wszystkie swoje kostrzewy właśnie przycięłam.
wczesną wiosną w takie kopułki. Nic im się nie stało, pięknie odbiły ładnymi, ładną zielenią. Także chyba tutaj w tym roku też pokuszę się o takie ich cięcie, no, po, ponieważ w żadnym wypadku im nie zaszkodziło. A przy okazji pozbyłam się tych wszystkich pozasychanych źdźbeł i nie było z nimi aż tak dużo zachodu. Także cóż, bierzemy się dzisiaj za cięcie i na przykładzie miskantów, rozplenic i właśnie kostrzewy pokażę Wam, jak to się u mnie w ogrodzie odbywa. No to co, zaczynamy. Rękawiczki ubrane, rękaw naciągnięty, bo te źdźbełka potrafią naprawdę krzywdę zrobić. I tniemy. Tniemy nisko. Ja je tutaj ciachnę tak na pięć sześć centymetrów. Nie ma co zostawiać byle czego. Niech sobie później odrośnie ładnie. To miał być miskant Gracillimus, ale nie wyszło. Było coś innego. I tak się zastanawiam, czy go stąd nie przesadzić. Chciałam tutaj właśnie Gracillimusa, a przydarzyły się jakieś inne odmiany. Oho, już te łobuzy przylazły. Nic nie idzie <laughs> zrobić bez tej asysty kociej. Chyba będziecie oglądać te kocury jeszcze w niejednym filmiku, ponieważ bardzo czują się jakoś powołane medialnie. Taki żart. No dobrze, kochani, jeszcze jeden. Tak jak mówiłam, to nie jest jakaś wielka, szeroka karpa. Miskanty młodziutkie, więc to idzie takim sekatorkiem. Bardzo fajnie. Rachu ciachu.
I po sprawie. Oczywiście przy jakichś szpalerach miskantowych, no to by troszkę dłużej zeszło. Ale takie młode, to tak jak widzicie, ciach, ciach i już. Druga kandydatka do wiosennego cięcia to rozplenica japońska. Można potraktować ją sekatorem, zwykłym takim nożem do krojenia chleba ząbkowanym, albo taką szablą, którą dostałam od męża. To jest taki nóż do cięcia wełny ociepleniowej. Też ma ząbki, więc tym razem też padelkę właśnie przetestuję i zobaczymy, jak się sprawdzi. To lecimy. Sama jestem ciekawa, jeszcze takim ząbkowanym rozplenic nie ciachałam. Zobaczymy. Tniemy niziutko. Gdzie? Powiem wam, rozplenice to są zawodniczki niezłe. Wcale to tak łatwo nie idzie. Psik. Uciekaj. Zobaczcie, niby stare nie są. Trzeci rok mają, a zbite to? Bardzo. No, wcale to takie łatwe nie jest, jakby się wydawało. Kotu, uciekaj. Psik. Psik. Matko moja. Naprawdę twarde sztuki. Dobra, a teraz zobaczymy sekator, bo, bo naprawdę to ciężko idzie. O, chyba jednak to będzie lepsza opcja. Do tego noża naprawdę trzeba mieć siły, żeby dobrze go prowadzić. Czyli jednak, jednak zostanę przy sekatorze.
Ja nie mogę. Trzyletnia, a już taki hu, hu, hu. Strasznie zbita już te źdźbła, a nie wyglądają naprawdę. No, powiem Wam szczerze, chyba tym sekatorkiem lżej. Może mężczyzna miałby trochę więcej pary w ręcach, żeby to docinać, ale sekatorem chyba mi kobitce pójdzie lepiej. Niby tylko tyle. Zobaczcie tego siana. A tutaj taka karpa. No dobra, jedna padła. I tak powiem Wam szczerze, jak teraz myślę o tych rozplenicach, które sobie wysiałam, no, to kiedyś w przyszłości <laughs> trzeba będzie się jakąś maszynkę jednak zaopatrzyć, bo, bo <laughs> może być różnie. I na koniec, moi drodzy, będę się chciała rozprawić z kostrzewami. Tak jak Wam mówiłam na początku, ja postaram się je przyciąć w takie zgrabne jeżyki, takie kopułki, ponieważ skubanie tego suchego badziewia, no to by trochę zajęło. A tak jak Wam mówiłam, przycięłam w tamtym roku dość nisko i one fajnie odbiły. Także no, nie będę się bawić w skubanie całego tego szpaleru i tam jeszcze na południowej rabacie, bo by mi to wieki zajęło. Więc przycinam w kopułki. I tym razem po przygodzie z rozplenicą mam nadzieję, że pójdzie trochę lepiej. Kostrzewy rok temu cięłam właśnie takim nożem od chleba i fajnie szło, więc próbujemy. Trzymajcie kciuki.
No dobrze, to ja się biorę za resztę, a resztę sobie w filmiku obejrzycie w przyspieszonym tempie.
No dobrze, kochani, to by było na tyle w temacie cięcia traw ozdobnych w moim ogrodzie. Jak sami widzieliście, do najłatwiejszych i do najprostszych prac to to nie należy, ale udało się, nie ma co narzekać. Praca wykonana, dzień zaliczony, bardzo, ale to bardzo się z tego cieszę. Co prawda, jeśli pomyślę sobie o sąsiadującej tutaj rabacie bylinowo-trawiastej, to, to mam mroczki przed oczami, bo tam to dopiero są rozplenice konkret i trzeba naprawdę będzie się mocno spiąć, żeby to wykonać. Teraz już wiem, że potrzebuję jakiegoś narzędzia do cięcia traw ozdobnych, szczególnie właśnie do rozplenic i kostrzew, bo miskanty to jeszcze po kawałku sekatorem można ogarnąć. Natomiast rozplenica to jest zawodniczka i naprawdę <laughs> można się przy niej trochę napocić. Także plan na gwiazdkę jest taki, coś do cięcia traw ozdobnych. No dobra, dziękuję Wam, że wytrwaliście do końca, że oglądaliście. I cóż, ja idę trochę odpocząć, może jakaś kawka i coś tam, bo już trochę dostałam w kość. Dobra, <laughs> dziękuję Wam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, cześć.